Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś omówimy sobie nowy event Rivals. Wyszedł on wczoraj, nagrywam to dzisiaj, ponieważ czekałem na jeszcze jedną zakładkę, a więc przechodzimy sobie do eventu w pierwszą zakładkę, w której mamy codzienne nagrody za logowanie, a także możemy oglądać reklamy. Następnie mamy paczki, tutaj kupowałem i otwieram trzy paczki już. A także mamy kolejne oferty na zawodnika 93+ oraz właśnie te Rivals tokeny. Następnie mamy Mastery 96+ z różnych lig. Tutaj mamy Premier League, La Ligę, Bundesligę, Serie A, Ligę Uber 1 oraz resztę lig. A więc przejdźmy do następnej zakładki, jaką jest Ultimate Rivals, w której mamy SBC na Ultimate Rival Top Pointy, a także mamy oferty oraz, co najważniejsze, zawodników 107+. Ja bym celował, jeżeli mi się uda, no to chyba pójdę w Hugo Llorisa, a także pójdę, to już raczej bym jak już kupił Azpilicuetę na obronę i pozmieniał trochę tą obronę, bo źle mi się trochę gra tym Van Dijkiem, a więc lecimy do następnej zakładki, jaką jest kamienie milowe. Tutaj mamy za odebranie trzech nagród z pasa jedną paczkę 93+, a także extra boost. Tutaj mamy Ultimate, musimy wydać 20 Ultimate właśnie pointów Rival, a także mamy eventowe ikony. Tutaj mamy za 50 wydanych tych punktów Petr Czecha oraz Inzaghiego, a także za wydanie 250 pointów, co jest oczywiście dla pay to winów, mamy Carlesa Puyola. Więc o, także mamy jeszcze za wydawanie właśnie tych zwykłych tokenów, pointów tych, mamy nagrody. Najlepszą nagrodą jest 102 plus zawodnik. A więc przejdźmy jeszcze do nowej zakładki, która dzisiaj się odblokowała, czyli Challenge Mode. Tutaj mamy mecze, które rozgrywamy. Dostajemy właśnie za wygranie te pointy, a za przegranie po prostu przegraną. Tutaj możemy zresetować to.
A także mamy również właśnie pasa, w którym odbieramy nagrody. Ja tutaj mam do odebrania 500 skill boostów, a więc to sobie odbiorę od razu. A jeżeli chcemy zdobyć właśnie te nagrody z tego Star Passa, no to musimy w questach wykonywać codzienne misje tutaj i dostajemy właśnie tokeny takie po 25 za jedną wykonaną misję. Jeżeli uzbieramy 100, mamy właśnie nagrodę z tego pasa. Przejdźmy również do głównej zakładki w questach związaną z tym eventem. Tutaj mamy Mastera 93+ za zrobienie właśnie questów tych wszystkich, co tutaj mamy. A więc na koniec jeszcze otworzymy sobie dwie paczuszki właśnie za po 50 tokenów. Znaczy za 25 tokenów jedna. Ja otworzyłem już tutaj 3 i trafiłem dwa razy po pół miliona oraz trafiłem 99 Zinchenko. A więc otworzę sobie jedną taką oraz jedną chyba z Bundesligi. Chyba że będzie tu jakiś zawodnik, a więc otwieramy. Okej, Kent 96. No to otwórzmy jeszcze jedną z Premier League. Oby był zawodnik, to jest najważniejsze. A więc otwieramy. Czy będzie coś sensownego? Tak jest, Bowen 96. Szkoda, że nie przynajmniej 98 zawodnik, bo by się przydał mi do właśnie robienia tych SBC. Ale przynajmniej tyle, a więc dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć.